You look at me like I'm crazy.
Dzień dobry na śniadanku. Tak, tak, dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami w kolejnym dniu ze śniadanka. Rozpoczynamy kolejny piękny, słoneczny dzień w Turcji na naszych babskich wakacjach.
I don't really need new friends, so spend your time with me. Looking for someone who can play though, wanna hang with me. I'm not really.
Zdejmujemy klapki, bo jest mokra trawka. System nawadniający chyba działał. Idziemy do flamingów. Zobaczcie, jaki fajny pomysł. Jak jest świetnie tutaj. Wczoraj też zamówiłyśmy już wycieczkę u rezydenta, fajną. Więc zabierzemy was ze sobą, ale mamy ją dopiero za kilka dni. Będzie taka fajna całodniowa wycieczka, więc dużo zobaczymy. No i patrzcie, to jest pięknie i to jest tak fajnie też chłodno po prostu od tej wody. Co jest super w Turcji, to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo zieleni. Naprawdę, są piękne ogrody, jest dużo zieleni i to mi się mega podoba. Super. No i zaczyna się żyćko na basenie, puszczają muzykę. Także my dziś pewnie basen i pewnie jeszcze morze. Pozjeżdżałyśmy na zjeżdżalniach, na pewno w którymś vlogu wam pokażę, bo jest jeszcze basen ze zjeżdżalniami. My jesteśmy dzisiaj znowu na tym samym basenie. Mamy jeszcze kolejny basen, który pokażę wam pewnie jutro. Pójdziemy na obiadek, a po obiadku kierunek morze.
Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you, why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes, your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak.
Tutaj najczęściej przychodzimy, słuchajcie, na taką popołudniową kawę, ale też i na drineczka. Jest bardzo fajnie, komfortowo.
Mine. I think it's time to speak.
I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Us, us,
Tutaj jest e, mini klub taki dla dzieci, też są wieczorne animacje i są żaby. Żaby są super.
beyond us, us, us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through.
Nie wiem, czy Wam pokazywałam, chyba jeszcze nie. Tak y, prezentuje się główna recepcja tutaj u nas w hotelu. Chyba jeszcze Wam nie pokazywałam, także pokażę Wam teraz. I wiecie, co jest fajne w tym hotelu? To to, że tylko dużo ludzi się pokazuje na posiłkach, a tak naprawdę tych ludzi po prostu nie widać. Nie ma tłoku na basenie, nad morzem. Zobaczcie, w recepcji tej głównej też tutaj nie ma tłoku. Jest pięknie. Cały czas tutaj przecierają, sprzątają. Naprawdę robi wrażenie ta recepcja, przyznam szczerze. Zobaczcie. Oprowadzę Was ogólnie. Jeżeli macie ochotę, wiem, że lubicie. A może ktoś z Was będzie chciał przyjechać do Turcji i spodoba mu się ten hotel. Oczywiście ja Wam często powtarzam, praktycznie co roku na naszych wakacjach, że <laughs> to nie jest żaden film sponsorowany. My same zamawiałyśmy z mamą, kupowałyśmy z mamą wakacje. Także powiem Wam też szczerze, że to chyba najdroższe y, nasze wakacje. I no, ale powiem Wam później, opowiem Wam zresztą o tym później, dlatego że może i najdroższe, ale najlepsze. Póki co jesteśmy bardzo zadowolone, bardzo, bardzo, bardzo. Także tak wygląda tutaj, zobaczcie, recepcja główna, a my kierujemy się w stronę kawiarni. Idziemy na ciacho, idziemy na kawiarnię. Na kawiarnię, do kawiarni, a tu mama, proszę bardzo. Też coś nagrywa na Instagram, a jakże. I zobaczcie, tędy można też wejść do kawiarni, ale ja chcę Wam pokazać, jak się do niej wchodzi tak prawidłowo. Także idziemy. Dobra, wchodzimy do tej pięknej kawiarni. I co Wam jeszcze chciałam powiedzieć, to wszystko tutaj mamy w cenie, czyli kawiarnie, snack bary. To też Wam później o tym e, opowiem. I mamy wyjście tutaj z widokiem i mamy wyjście tutaj. No i kawiarenka jest przepiękna. Zobaczcie, ile tutaj mamy dobroci. Ja sobie wezmę turecką herbatkę i ciasta są fenomenalne, fenomenalne. Także słuchajcie, trzy kilo na plusie, jak wrócimy stąd po jedenastu dniach. O, dziś nie ma niebieskich makaroników, ostatnio były. Natomiast ja Wam pokażę, na co ja się tutaj chcę skusić.
Ehm, serniki są pyszne. O nie, nie ma dziś naszego ulubionego ciasta. W ogóle dzisiaj jest jakoś pusto. Wiecie, przyszłam wam ponagrywać, a tutaj jest e, mniej ciasta niż zwykle. No ale zaraz coś na pewno sobie e, dobrego wybierzemy. Dobra, skusiłam się na sernik z truskawkami. Już go wczoraj próbowałam, jest pyszny. Nie było naszego ulubionego ciasta z orzechami laskowymi, ale jest takie brownie, więc też spróbujemy na pewno. A mama ma ciasto z bananem. Oto, jest naprawdę dobre. Kawkę.
Been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. I still want all of you and I know all your colors.
I zobaczcie, tutaj jest druga sala, sala na zewnątrz. Tutaj też możemy sobie e, siedzieć, delektować się kawą i słodkościami. I tak zaraz wam opowiem, bo cukiernia jest wliczona w cenę. Ona jest czynna od dziesiątej do dwudziestej drugiej. Także no powiem wam, że bajecznie, bajecznie po prostu dla wszystkich fanów e, słodkości. I tutaj mamy wyjście na taras, zobaczcie. I chyba tam docelowo dzisiaj sobie e, usiądziemy z herbatką, kawą i ciachem. Dobra, także uciekam po nasze ciasto i lecimy dalej. No i zobaczcie, tak to tutaj wygląda. Zaraz wam pokażę. Więc mamy tutaj też miejsce do siedzenia, a tutaj jest hall i jest właśnie kawiarenka. Swoją drogą fajne zdjęcie tutaj by wyszło, będzie trzeba zrobić. A ja już postawiłam ciasto i pokażę wam, gdzie dzisiaj będziemy jeść ciacho, pić kawkę, herbatkę. Wiecie, z czym mi się kojarzy turecka herbata? Z herbatką mojej babci, babci Czesi świętej pamięci, mamą mojego taty. Ona zawsze robiła taką pyszną herbatkę. Podobną swoją drogą. I zobaczcie, tutaj mamy taki piękny widok. Tak jak wam mówiłam, zieleń, zieleń, piękne kwiaty. Tutaj mamy flamingi, które wam pokazywałam rano. I proszę bardzo. A tam morze oczywiście. Do morza dwa kroki mamy tak naprawdę. No dobrze, mam teraz sekundkę. Chcia, chciałabym wam pokazać oczywiście lwicę buszmeńską. Tak wyglądają moje włosy, kochani, po całym dniu tak naprawdę plażowania, kąpieli w basenie, kąpieli w morzu. Tutaj mam jeszcze okulary i tak to się prezentuje. Jak wiecie, ja za takimi włosami nie przepadam. No ale co zrobić, jak są wakacje, słuchajcie, i praktycznie te włosy są cały czas albo w morzu, albo w basenie. Czekajcie, odsunę was kawałeczek, może tak. No, także o, taka sytuacja, tak wyglądam e, i A, właśnie, o czym Wam chciałam powiedzieć, to e, tak jak Wam mówiłam, to są takie jedne z droższych naszych wakacji, na których byłyśmy. Jeżeli chodzi o Turcję, to też dajcie mi znać, jeżeli jeździcie, czy w Waszych hotelach też tak było. E, tutaj mamy taką opcję all inclusive, e, tak naprawdę od rana do nocy, e, czyli na przykład po ostatnim posiłku, po naszej kolacji, która jest od dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej, e, o godzinie dwudziestej trzeciej do godziny dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć jest night soup, czyli nocna zupa. Wiecie, jak tu jest jakieś, są jakieś animacje, jest jakieś disco, jest alkohol, ludzie są głodni, e, więc mamy możliwość zjedzenia takiej wieczornej zupy. Wczoraj Wam zresztą chyba pokazywałam. Natomiast później jeszcze mamy black, breakfast plate i to jest od godziny pierwszej, e, chyba do godziny szóstej rano. I dodatkowo możemy zamówić sobie jeszcze jedzenie do pokoju, typu burgery, sałatki, frytki. Więc kolejna opcja. Więc śmieję się do mamy, że trzy kilo na plusie jak nic, ale wszyscy nasi znajomi mówią, korzystajcie, jak jesteście tu. E, no i to wszystko było w cenie, więc też, y, tutaj wiadomo, ta cena jest dużo, dużo wyższa. Dzisiaj na przykład wyszłyśmy z basenu, e, bo jest również snack bar, taki przy basenie. W sumie ja zazwyczaj jak był snack bar przy basenie, to mi się to tak kojarzyło, jakaś tam budka, można było wziąć frytki. Tu natomiast jest restauracja. E, od dwunastej do szesnastej jest czynna i w tej restauracji mamy normalnie menu, to też jest w cenie. Możecie zamówić sobie pizzę, sałatki, wiecie, dużo, dużo, e, dobroci. E, oczywiście też od godziny chyba dwunastej do godziny osiemnastej albo szesnastej są, e, te placki tureckie, które Wam też ostatnio pokazywałam. Są też lody, jest ta kawiarenka, <laughs> która jest czynna codziennie od godziny, e, dziesiątej rano do godziny dwudziestej drugiej, więc no kochani, powiem Wam, że grubo, naprawdę grubo. E, mało tego, wszystko jest naprawdę prze, przepyszne. Wczoraj też byłyśmy, też pokazywałam Wam jakiś zlepek na wspaniałych animacjach, grupa młodych ludzi, tak wygimnastykowanych, że po prostu kopary opadały. Więc, e, no, jest po prostu cudownie. Hotel jest, y, ogromny, jest duży, ale tak jak mówię, e, niby wiecie, y, jest jakby dużo osób, a tego po prostu nie widać. Wszyscy jak mrówki gdzieś tam się przemieszczają. Także, y, alkohole, jeżeli chodzi o alkohole, alkohole też są te, wiecie, dobre, mm, jakościowo, nie ich lokalne. E, wiecie, alkohole typu Ballantine's, y, Johnnie Walker, e, jakieś tam Aperole, Martini, to wszystko leją i leją to naprawdę zdrowo. Jest dużo Rosjan, natomiast słuchajcie, jak powiedział nam nasz pan rezydent, pan Przemek wczoraj, jak kupowałyśmy u niego właśnie wycieczkę, e, no to ich jest tutaj mnóstwo, w szczególności okolice Kemer, Turcja, jest dużo Rosjanin. E, no my z mamą, e, język rosyjski rozumiemy, trochę też się tutaj podszkolimy, więc nam to w zupełności nie przeszkadza. Ja kiedyś pracowałam z ludźmi właśnie z Litwy, z Ukrainy, z Rosji, więc ten język gdzieś tam, e, sobie powoli przypominam, ale muszę Wam powiedzieć, że strasznie mi się podoba język turecki. Ja zawsze byłam fanką tureckich seriali, ale turecka muzyka, E, e, język turecki bardzo, bardzo mi się podobają. I turecka herbatka oczywiście też smakuje wybornie. Dobra, słuchajcie, bo to ciasto mi się tu zaraz e, roztopi, herbatka mi wystygnie. Dajcie znać, e, czy lubicie turecką herbatkę pić e, bez cukru czy z cukrem. E, Ja spróbowałam z cukrem i to już w ogóle mm, skojarzyło mi się z moim dzieciństwem i moją babcią. Natomiast jak pozwalam sobie na kawałek bądź dwa kawałki ciasta, wtedy wjeżdża turecka herbata bez cukru.
I know you're hurt. I can see it in your eyes, babe. You need to let your mind of things. No, it hurts.
Zobaczcie, tutaj zazwyczaj pijemy sobie drineczki i to jest jakby bar przy basenie. Ale jest fajnie, bo mamy tutaj baseny, to już wam pokazywałam, a tutaj mamy morze. No i zobaczcie, takim oto sposobem <laughs> jesteśmy już na kawce z widokiem na morze.
I know that it's getting cold, the waves are crashing in. When the streams are getting strong, just hold on to me, yeah. I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always be your guiding light.
No i po kawie skusiłyśmy się na mojito. Tu też mamy drineczka, mamy orzeszki, bo tutaj też, słuchajcie, yy, dostajemy orzeszki, jeżeli mamy na nie ochotę, więc mamy orzeszki, mamy drineczki i piękny widok. Dobra, wyszłyśmy, słuchajcie, się przejść. Idziemy do supermarketu Mirgos, bo tam są fajne rzeczy i pan nasz rezydent powiedział, że dużo, dużo e, tańsze. Także idziemy, zobaczymy, co tam jest. Tu już chodziłyśmy wczoraj.
Mm, show ya. Show me the car when you turn me on. Go away, telling me you want me down. Mm, done it. I done this before you falling. I won't catch you, don't know I'm stalling. Cause you love to have 'em all crying. Mm, calling me sweet, eh, telling me you need me. But I'm from a city that's ice cold. I give 'em this and the more I go. Uh, cause you a bad man, you she don't love money. She break hearts real fast like Carmen. Wanna swim down to the deep end.
Jest super, naprawdę. I tak, nie? I tak, no czerwone, czerwone. I tak jak wam mówiłam, jest takie inne powietrze, totalnie inne powietrze. Jesteśmy już na obrzeżach, także spacerek dobrze nam zrobi.
No dobra, dotarłyśmy, jesteśmy na miejscu i zobaczcie, tak naprawdę jest tutaj wszystko, czego dusza zapragnie. Zobaczcie. I papryczki. Ja teraz cały czas jem te papryczki yy, u nas na obiad, czy na właśnie na lunch, grillowane albo zwykłe pomidorki. Także tu mamy sekcję warzyw. Idziemy dalej. Tutaj też są jakieś warzywa i są granaty. Tutaj granaty są w tej okolicy popularne bardzo. Są oliwki przeróżne, oczywiście baklawy, ciastka, słodycze. O, i jest chałwa. Chałwa pistacjowa. Jak ktoś lubi chałwę, to musi naprawdę dobrze smakować.
Pyszna.
A tutaj Leo byłby w raju, słuchajcie. Kakao, soczki, jakieś szejki bananowe, truskawkowe, nawet z Avengersami. A patrzę coś dla moich małolatów, mówię, jakie ładne puzzle. A tu patrzcie, nasz polski trefl. Patrzę dalej. A co tutaj jest ciekawego? A tu jest kicia kocia. No, zobaczcie jak fajnie. Kicie kocie zostaniecie w naszym sklepie. boogie baby kropka p l, jakby ktoś miał ochotę. Ale no, proszę bardzo, kicia kocia w Mirgosie. No i moi drodzy, wracamy. Idziemy się ogarnąć, wykąpać, podmalować i na kolację.
It's like I'm wanna swim down to the deep end. Wanna know all my secrets, honestly. Can you keep it real? 'Cause honestly, I can tell that you're real fond of me.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym dniu. I tak, dzisiaj będę starała się zmontować wam vloga. Nie wiem, ile vlogów z Turcji wyjdzie, ale trochę już materiału mi się uzbierało, więc dzisiaj spróbuję się za to zabrać. Ale słuchajcie, internet jest tutaj bardzo, bardzo wolny, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno nastawię filmik na noc i zobaczymy, czy prześle mi się przez całą noc, czy nie. E, także taka sytuacja. E, kolejny piękny dzień. E, uciekamy właśnie na śniadanie. E, no i co? I dzisiaj znowu w planach plażowanie nad morzem, e, przy basenie i korzystanie, słuchajcie, mm, i spędzanie super czasu. Także zapraszam do oglądania. A w ogóle słuchajcie, dajcie mi też znać, dlatego że my jesteśmy tutaj i w naszym hotelu są oczywiście darmowe parasole, darmowe leżaki, mamy prywatną plażę i są też darmowe ręczniki. I w bardzo wielu hotelach, w których byłyśmy do tej pory, takie darmowe ręczniki były. Natomiast my zawsze jeździmy ze swoimi. Dajcie mi znać, czy zabieracie ze sobą ręczniki, czy nie. My zawsze mamy swoje ręczniki, a większość tutaj ludzi ma niebieskie hotelowe. Więc jesteśmy takie, wiecie, trochę inne, ale wyjątkowe. Dajcie znać, czy zabieracie swoje ręczniki, czy używacie tych hotelowych. Zobaczcie, przyszłyśmy z mamą na spokojniejszy taki basen. Gdzieś tam jest nasz pokój, także z drugiej strony mamy taki spokojniejszy basen. Wiecie, tu gra cichutka, spokojna muzyka. Tam mamy aquaerobik, różne zabawy, są też zjeżdżalnie, ale powiem wam szczerze, że chyba tam e, jakoś bardziej mi się podoba.
No ale dzisiaj zostajemy tutaj. I zobaczcie. Tutaj nasze ręczniczki, oczywiście jest książka, czytam i póki co jest całkiem super. Okej, ja teraz założyłam już na siebie narzutkę, dlatego że idziemy z mamą do Starbucksa po ice latte, które uwielbiam, i po berry hibiskus. Tak jak Wam już wspominałam, najlepszy orzeźwiający napój to właśnie berry hibiskus, także zostawiamy ręczniki i lecimy. No i nie wiem, czy Wam pokazywałam, mam na sobie właśnie ten strój z Shein. On był chyba w jakimś ostatnim mierzymy, tak przynajmniej mi się wydaje, ale jest naprawdę super, ma piękny kolor. Kochani, znowu zapomniałam wziąć aparatu. Słuchajcie, jesteśmy teraz właśnie na tym drugim basenie, który Wam pokazywałam rano. I tutaj też jest bar przy tym basenie i zaraz Wam pokażę, jaki tutaj też jest fajny widok. Zobaczcie, tutaj mamy bar. Zaraz będziemy uciekały na obiad, więc jeszcze, słuchajcie, wypiłam sobie, mama mnie namówiła, żebym wypiła sobie sok pomidorowy z lodem, więc od czasu do czasu taki sok pomidorowy lubię sobie wypić. Mama pije kawkę i za chwilę uciekamy na obiad, lunch. Zobaczcie, jaki fajny tutaj jest widok. No i tutaj już mamy oczywiście morze, więc dzisiaj leżałyśmy przy tym basenie. Zostawiłyśmy ręczniki i poszłyśmy wykąpać się nad morze.
Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work?
A po kawce przyszedł czas na martini, więc jesteśmy już tutaj w naszym barze przy basenie.
And I guess 'cause of that I can think of no others. Yeah, I need you to breathe. Without you, I'm lost. I'm
Moi drodzy, u nas imprezowo, dlatego że mamy dzisiaj wesele w hotelu. Z drugiej strony przy tym spokojnym basenie, który Wam pokazywałam. A my z mamą zwarte i gotowe, tradycyjnie pomadeczka musi być, bez pomadki nie wychodzimy, także lecimy na kolację.
lost, yeah. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond.